Czyli tak jak robimy na okrągło różne te nasze ruchy barkami. Pokazalibyśmy przez chwilę, jest ważna fala, trzymanie właśnie tego kręgosłupa, żeby był taki luźny. I w ten sposób będziemy tutaj pracować. Czyli na przykład uwalniam się tu i z tego ruchu biję tutaj. Zaczynam coś tu, w, pracuję. Jeszcze raz. Ważne, żeby wszystko wychodziło z tego ruchu, którym się uwalniam. Czyli właśnie jeżeli tu uwolniłem barki, to wychodzę sobie tędy. Uwolniłem tu, szukam tutaj. Z następnego ruchu, który idzie do niego, idę z następnym uderzeniem. Mogę uderzyć w brzuch, mogę sobie przechodzić do jakiegoś tam obalenia, byleby każde uderzenie wychodziło z ruchu, a nie było czymś dodanym ekstra z kosmosu. Czyli po prostu idziemy za tym ruchem, którym się uwalniamy, nie?
Łapiesz? Pierw kręgosłup. Bo co z tego, że ja się tutaj trochę poluzuję ręce, jak kręgosłup jest dalej sztywny, nie? Muszę trochę tego balansu w kręgosłupie odzyskać. Tu, o. I teraz pyk, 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 pyk.